Jaki był? Niech się... Jaki był? Panie pośle, jaki był? To niech mi pan... Moment, moment, moment. Niech mi pan powie, panie pośle, zaraz, panie pośle, jaki był wniosek formalny, czego dotyczył? A, o stwierdzenie kworum. Czyli pan poseł chce zgłosić taki wniosek? Czy usłyszał pan? Panie, panie pośle, panie pośle, nie mogę. Naprawdę, jak raz złamię te zasady, to będziemy zawsze. Jest od państwa pan poseł Napieralski i będzie, i będzie ten wniosek formalny składał. Jeżeli będzie jakikolwiek jeszcze wniosek formalny, udzielę panu prawa w pierwszej kolejności. Bardzo proszę, pan poseł Konrad Berkowicz, Konfederacja, a jako następna pani posłanka Bożena Hołownia, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Później pani poseł Marcelina Zawisza i później pan poseł Napieralski. W stosunku do każdego, panie pośle. Panie pośle Berkowicz, już.
Konfederacja już w ubiegłym roku domagała się przywrócenia kontroli na granicy po pierwszych doniesieniach o tym, że Niemcy podrzucają nam tu imigrantów.
Wniosek formalny, Konfederacja.
Ale minister Siemoniak wtedy ogłaszał, grzmił, że Konfederacja sieje fake newsy. Tymczasem rządzicie półtora roku i według danych ogłaszanych w Niemczech przez ich służby, bo wy nawet nie macie tych informacji, podrzucono nam już ponad czternaście tysięcy imigrantów w tym czasie. I gdyby nie patrole obywatelskie, to Polacy nawet by się o tym nie dowiedzieli. Więc co robi rząd? Wprowadza zakaz fotografowania, zakaz filmowania sytuacji na granicy, nazywa obywateli rasistami i zapowiada aresztowania. A minister Siemoniak, oderwany od rzeczywistości, z szerokim uśmiechem wczoraj na Platformie X ogłasza sukces. Akcja ratowania kota z płonącego budynku zakończona powodzeniem. Czy leci z nami pilot? To nie jest rząd, to jest nierząd.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. E, pan minister chce się odnieść? Nie? E, pani poseł Bożena Hołownia, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga. Bardzo proszę, panie pośle. Ale jaki był wniosek? Nie było żadnego wniosku, panie pośle. E, pani poseł Bożena Hołownia, bardzo proszę. Pani poseł z miejsca. Mikrofon nie działa. Moment. Bardzo proszę wszystkich państwa o wyłączenie, jeżeli ktoś ma włączony z mikrofonów, które macie przy swoich pulpitach, ale y, y, sprawdźcie na wszelki wypadek. Może ktoś po prostu przypadkowo włączył. Mu, dobrze, proszę bardzo. Dajmy pani poseł powiedzieć, proszę bardzo.
Może poprosimy, żeby przy... Tak, pani poseł tutaj do mównicy. Poprosimy. Pani poseł, może zrobimy w ten sposób, że ja poproszę panią, żeby pani tutaj do nas do mównicy dotarła, a ja w tym czasie poproszę panią poseł Marcelinę Zawiszę z koła Razem o wniosek. A co się stało z tymi mikrofonami? Chcielibyście. Działają? Dobra. Ale już staje się... Dobrze, proszę państwa, podjęliśmy decyzję, poseł do nas jedzie. Bardzo proszę pani poseł Zawisza. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, e, mamy do czynienia w Polsce z ulewnymi deszczami, z nawałnicami, z silnym wiatrem wyrywającym drzewa, z lokalnymi podtopieniami. Dlatego zwracam się z prośbą do e, pana marszałka, żeby w trakcie tego posiedzenia zarówno minister Kierwiński, jak i minister Siemoniak przedstawili stan przygotowań do tej trudnej sytuacji, z którą mierzy się wiele regionów w Polsce. Nie mówimy tutaj o sytuacji, która... Nie mówimy tutaj o sytuacji, w której rząd ma sprawną komunikację, bo jej nie ma i mówią o tym ludzie, którzy zwracają się do naszych biur poselskich, którzy martwią się o to, co będzie. Wykorzystajmy ten Sejm do tego, żeby skondensowaną wiedzę o stanie przygotowań przekazać zarówno posłom i posłankom, ale przede wszystkim obywatelom i obywatelkom i umożliwić posłom dopytanie o szczegółowe zabezpieczenie poszczególnych regionów. Ja wiem, że ten Sejm jest wypakowany, ale to jest naprawdę wyjątkowa sytuacja. Z godziny na godzinę dowiadujemy się nowych informacji odnośnie sytuacji pogodowej. Wykorzystajmy ten Sejm do tego, żeby poinformować ludzi, jak wygląda stan przygotowań, czego się mogą spodziewać i jaka pomoc do nich zmierza, jeżeli zmierza.
Dziękuję pani poseł. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pani, pani posłanko, też jak wiecie, przyjąłem zasadę, która jest chyba po raz pierwszy stosowana, że przedstawiciele kół również uczestniczą, w, przysłuchują się w konwentach seniorów. Jeszcze jedna, jeszcze jedno przypomnienie. Wnioski do porządku obrad do dwudziestej pierwszej przed dniem posiedzenia. I wtedy jesteśmy w stanie je rozpatrzyć na porannym prezydium przed posiedzeniem. Oczywiście sprawa jest bardzo ważna, to tylko tak proceduralnie. Ja chciałbym, albo nie, to ogłoszenie zrobię później, bo to nie dotyczy wycieczki. Natomiast chciałbym po pierwsze przeprosić panią poseł Bożenę Hołownię za to, za tę sytuację z mikrofonami. Na pewno to się więcej nie powtórzy. Spróbujemy za chwilę ustalić, co było przyczyną. I bardzo proszę, pani poseł Bożena Hołownia, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, koleżanka już zadała podobne pytanie, natomiast ja jako hydrolog chciałabym go troszeczkę bardziej uściślić, bo z jednej strony mamy kwestię przygotowania infrastruktury i, i, i że tak powiem, zasobów ludzkich do, do ochrony przed, przed jakimiś bardzo skomplikowanymi sytuacjami meteorologicznymi, ale dobrze by było, żebyśmy również wiedzieli, po pierwsze, jaki jest w ogóle stan wód w tym terenie, sytuacja hydrologiczna na terenach, które są najbardziej zagrożone, a i, i które to są tereny, a poza tym również jaki jest stan napełnienia zbiorników retencyjnych, jaką w ogóle mamy w tej chwili retencję czynną, y, jeśli chodzi o zlewnie i, i tereny, które będą szczególnie mocno zagrożone. A chciałabym też zgłosić wniosek formalny o stwierdzenie kworum.
Dziękuję bardzo za ten wniosek. I teraz bardzo proszę w takim razie o... Ja tylko przypomnę też państwu posłów i przypomnę, moment, słyszę, przypomnę Radzie Ministrów, że jeżeli ktoś z państwa chciałby w tym trybie, w ciągu tego posiedzenia, w tym trybie artykułu sto osiemdziesiąt sześć również w tej sprawie zabrać głos, to bardzo proszę, ale nawet nie teraz, tylko mówię, chodzi też, bo to były pytania o bezpieczeństwo, jak chcecie, moment, chwila, o bezpieczeństwo powodziowe nie można wykorzystać już tego slotu na pytania i informacje w sprawach bieżących, bo jest już zajęty, ale można wykorzystać artykuł sto osiemdziesiąt sześć, do czego jeżeli ktoś będzie chciał w ciągu tego posiedzenia, to zachęcam. Panie pośle, jednak obiecałem posłowi Rutnickiemu i zapraszam, że on będzie miał prawo zgłosić jako pierwszy wniosek przeciwny do wniosku o stwierdzenie kworum.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo. Pisowscy pseudoobrońcy granic, szanowni państwo. Przypomnijmy, dwa tysiące dwudziesty trzeci, ostatni rok waszych rządów. trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy wiz wydanych dla ludzi z krajów muzułmańskich i arabskich. Wtedy wam to nie przeszkadzało, wtedy nie było problemu. Robicie sobie selfie na, na granicy polsko-niemieckiej. Waszym bohaterem jest Bąkiewicz, a naszymi bohaterami są funkcjonariusze, są strażnicy Straży Granicznej, ludzie, którego każdego dnia muszą prostować te wasze idiotyzmy. Każdego dnia stoją na straży, abyśmy my wszyscy mogli czuć się bezpieczni. Koniec z waszymi selfie. Wyglądacie tam idiotycznie. Waszym bohaterem jest Bąkiewicz, naszym polscy żołnierze, polscy policjanci i Polska Straż Graniczna. Murem za polskim mundurem.
Dziękuję, panie pośle. Przystępujemy